Witajcie, witajcie. No wstrzymaliśmy się, wytrzymaliśmy i mega zestaw startowy Road to Euro kupiony w polskiej dystrybucji, czyli w Biedronce.
O.
Okej, co tutaj jest? Tylko tu karta limitowana. Tylko tu karta limitowana z limitowanej edycji XXL. Gdzie można kupić? No ja może część wie, część nie wie. W Biedronce dzisiaj się pojawiły. I co ciekawe, byliśmy pierwsi, jest godzina 7:30.
O.
O, chyba Courtois, jakieś czerwone ubranko.
Nie, Hazard, no.
Hazard.
Ba, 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 ba.
O, ładny ten.
A widzieliśmy to?
Limitka tutaj.
Tu, ha. Rooney!
O, bardzo dobrze, dobry atak.
108.
Dobry atak. Czyli mamy tak, albumik, jedna XXL-ka, 6 saszetek, album i limitowana mała i limitowana XXL-ka. No, fajne, fajne karty. Widać, że z serii na serię przykładają większą uwagę do jakości tych kart. Oj, naprawdę, bardzo fajne, prawda? Takie, ale ta jaka super.
Limitki są fajne. Mhm.
O.
Brawo.
Okej, otwieramy saszetki. No, my pierwszy raz dopiero nie chcieliśmy tam niemieckiej wersji kupować, tylko czekaliśmy, czy w ogóle w Polsce coś takiego będzie. No i mamy. Co tutaj jeszcze? Jest coś ciekawego z rzadkich kart.
Official mascot.
Oficjalna maskotka.
Euro, UEFA Euro.
No i Game Changer, czyli nic takiego, co by chciało się trafić i można było się tym chwalić.
Game Changer oczywiście.
Fajnie, że loga są bardzo często, bo pamiętam w Brazylii to jedna na trzy, jedno logo na trzy ten, bo pamiętam, że strasznie było, tak.
Jak to? W Brazylii to mieliśmy tylko dwa loga. 1 na 10 było.
O, One to Watch zaczynamy. Proszę bardzo.
Rising Star.
Rising Star.
O! Road to Euro.
To co to jest?
Road to UEFA Euro. UEFA Euro 2016 to jest?
Tak.
Tak.
No to co?
1 na 33.
Od razu? Ha!
No tak, od razu.
Ha! No to od razu ta najrzadsza karta od razu jest ten.
Nie, jeszcze najrzadsza to jest maskotka.
Nie? A maskotka. No to dobrze. No a to zwykłe.
Dlaczego stąd bierzesz?
Bonucci.
Widzę, Rakitic.
Witsel. Rakitic znowu, żeby nie powtórkowy był. Ale ładne te karty są, piękne. Ciekawe, jak będzie same euro. I miejmy nadzieję, że z Polakami.
<laughs>
Dobra, następna. Właśnie, czy uda nam się jakichś Polaków dzisiaj trafić. O, możemy odsunąć.
O tak.
A, w tle jest wyzwanie online.
O.
Puchar?
A nie, to jest... Poczekaj.
Puchar od razu?
Belgia.
Zobaczmy, czy to rzeczywiście jest 3. No może.
UEFA. To jest Road to Euro. Znowu 1 na 33.
Nie, no to jest...
No to jest też Road to UEFA Euro. A tam to też było Road to UEFA Euro.
A, official mascot. Chcemy oficjalną maskotkę.
Bo nie...
Belgia. Ładnie.
Co to?
Teammate.
Stojkowicz? Osi, o.
Oshia.
Oshia, Oshi.
Pereira. I Verratti.
Vera.
Grzejemy dalej. O, już 4 minuty. Czy jeszcze to coś będzie dobrego? Musimy się...
Będzie Defensive Rock.
O, znowu Belgia. Kompany.
Defensive Rock.
Defensive Rock. Line up, czyli
Defensive Rock. Line up to jest 1 na 2,5 line up.
line up to trzeba ten robić tak.
Line.
Teammate, Finlandia.
O, a to jest to. Defensive Rock 1 na 9. <laughs> Co to? O, teammate. Tasza. Piszczek!
No wreszcie Polska.
Piszczek. I sujnik.
Bośnia i Hercegowinka.
Sujnik.
Jeszcze maskotka, maskotka, maskotka.
Wow. I będziemy mieli jeszcze Game Changer i już wszystkie dobre karty mamy. Dobrze, 1 na 10. Co to?
O! Rising Start. Besic.
Nie. Myślałem, że coś leci.
Topal.
Topal?
Topal Turcja. No i co? Team Hamalainen.
Hamalainen.
Lech Poznań.
O, Holebas.
Tam Hamalajna była. Diego Costa.
Diego Costa, Foren.
Diego Costa i Foden. Foden.
A w tle jest wyzwanie online. Można karty wprowadzać i grać, tak?
Mówiłeś chyba. Chyba mówiłeś.
Na razie tam wystartowaliśmy z podstawowymi kartami. Zaraz dodamy. Dynamo.
Dynamo! Line up.
Line-up, czyli te łączenie, żeby zrobić sobie taki ładny jakby plakat. Szwajcaria.
Na dzisiaj nie mamy line up.
Hard. Żadnego Niemca nie mamy.
Tak. Bo jest Neuer, Boateng, Özil, Podolski, Schürrle i Müller.
Teammate, teammate. Ostatnia. Ostatnia.
Espania.
Ostatnia. O, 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 o. Alababa.
Alaba.
Alababa.
Fans Forward.
Alababa.
Dosia. O.
Ładne, ładne te loga są.
Ojej. Wow. Ojo. Co to? Kampl.
Kamp. Będzie ze Słowenii.
I będzie z Bayern, z Borussii.
Iker. No właśnie.
Fuchs. O, dwóch.
Fox, Austria. Wayne.
Wayne?
Wayne Rooney. Dobra, to tyle. Dziękujemy. No trochę tych kart u nas otworzymy, ale wydaje mi się, że jak na początek nie jest źle. Te karty fajne. O, Wayne i Wayne, tylko że trochę w innych zestawikach. Naprawdę, naprawdę nie było źle. Pozdrawiamy.